Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Dzień dobry Państwu, Magdalena Złotnicka, poseł na Sejm Witold Zembaczyński z Koalicji Obywatelskiej, Partyjnie Nowoczesna jest naszym gościem. Dzień dobry, panie pośle.
Kłaniam się nisko, dzień dobry, witam radiosłuchaczy i przede wszystkim panią redaktor.
Panie pośle, ilu państwo mają w Nowoczesnej ateistów, jeżeli mogę zapytać?
Na pewno liczba apostazji rośnie, niemniej jednak jesteśmy partią, która mówi bardzo wyraziście na temat konieczności rozdziału państwa i kościoła i to nie takiego udawanego, tylko takiego, który zapewni brak wpływu hierarchów Kościoła katolickiego na wyniki wyborów.
Czyli ateiści w Nowoczesnej są, no to nie mogę nie zapytać, czy ci wszyscy ateiści z Nowoczesnej to jest ukryty bastion wyborców PiSu. Donald Tusk na konwencji Platformy Obywatelskiej w Radomiu mówił, że kto wierzy w Boga, ten nie głosuje na PiS. Można by zatem wyciągnąć wniosek, że jak ktoś w Boga nie wierzy, to na PiS głosuje. Więc co z tymi zwolennikami PiSu w Nowoczesnej?
Ja myślę, że tą metaforę jest prosto zrozumieć wyborcom Koalicji Obywatelskiej, mianowicie PiS swoimi poczynaniami, które demaskujemy, jak chociażby lokalnie ja w swojej pracy, pokazując aferę Funduszu Sprawiedliwości na przykładzie Fundacji Ex Bono, no, można jednoznacznie powiedzieć, że osoby kierujące się społeczną katolicką nauką Kościoła czy <laughs> dziesięcioma przykazaniami nie popełniałyby takich czynów, o jakich właśnie wspomniałem.
Ale panie pośle, ja pytam może troszkę prowokacyjnie, natomiast jeśli chodzi o te wypowiedzi Donalda Tuska, to w nich trudno się doszukać pewnego rodzaju logiki, ponieważ Donald Tusk mówił, że on te słowa wypowiada jako chrześcijanin.
Dlatego
Wcześniej w rozmaitych swoich wypowiedziach odwoływał się do Kościoła katolickiego, a zarazem w Radomiu mówi, że on apeluje do ojców, żeby nie głosowali na PiS, ponieważ PiS urządzi piekło kobietom. Katolicy są przeciwni na aborcji. Donald Tusk mówi, że jest chrześcija- chrześcijaninem.
o, nie, nie, nie.
No, nie no, jeśli patrzymy na kwestie doktrynalne, no to aborcja z punktu widzenia Kościoła katolickiego jest grzechem. No to jak to jest?
Nie jesteśmy państwem wyznaniowym, powinniśmy być państwem świeckim, gdzie te czy inne wyznanie ma pełne poszanowanie, ale hierarchowie tego czy innego kościoła nie wtrącają się w jakość życia, nie wtrącają się w ustawodawstwo, nie wtrącają się w politykę i tylko wtedy kościoły będą pełne. W rzeczywistości to, co robi PiS, czyli dążąc do takiego bratania się z hierarchami kościelnymi, często spełnianiem, poprzez spełnianie ich zachcianek, chociażby zaostrzając prawo, które do tej pory pozwoliło kobietom przerywać ciążę, prowadzą nieuchronnie do tego, że kościoły pustoszeją.
Panie pośle, troszkę pan robi to samo, co...
Słyszałem ostatnio news o tym, że nie ma, jeżeli pani pozwoli jedno zdanie jeszcze, że nie ma w tej chwili w niektórych seminariach powołań, w związku z tym trzeba je zamknąć. To, to, to o czym świadczy. Moim celem jako politykiem nie jest walka z religią, moim celem jest walka z wiernymi, moim celem jest walka z patologią, czyli łączenia ołtarza i tronu.
Ale panie pośle, pan troszkę robi to samo, co Donald Tusk na konwencji w Radomiu. Ja pytam o stosunek Nowoczesnej czy Koalicji Obywatelskiej właśnie do tych spraw, a pan mówi PiS, PiS, PiS. W sobotę słuchałam tej, w sobotę słuchałam tej konwencji radomskiej.
Nie, nie, nasze...
Donald Tusk mówił, że kto wierzy w Boga, nie głosuje na PiS. Rafał Trzaskowski o tym, że PiS to w jego ocenie ludzie chorzy na megalomanię. Szczerze powiedziawszy, oczekiwałam jako dziennikarz, że ja się po tej konwencji dowiem, jaki program ma Platforma Obywatelska. Pan jako koalicjant nie ma trochę niedosytu?
My mamy swoje odpowiedzi jako Nowoczesna. Jesteśmy środowiskiem, które jasno mówi o tym, żeby możliwość przerywania ciąży było prawem kobiet do dwudziestego pierwszego tygodnia. Chcemy, żeby to wszystko, do dwunastego tygodnia, przepraszam za przejęzyczenie, chcemy, żeby to wszystko było gwarantowane w ustawach i tutaj te odpowiedzi padły. Natomiast ważniejsze jest to, co powiedział Donald Tusk w zakresie problemów gospodarczych Polski, które się rozpędzają, gigantycznej inflacji. Faktem jest, że zerwanie z drożyzną jest możliwe tylko poprzez odsunięcie PiSu od władzy, dlatego o PiSie trzeba rozmawiać. Naszym celem jest to, żeby Polakom pokazać jednak, że oni są głównym generatorem inflacji, ich polityka, dlatego mamy na to konkretne odpowiedzi.
To panie pośle, skoro o inflacji, ja mam konkretne pytanie do Nowoczesnej, może do całej Koalicji Obywatelskiej. Czy w momencie, w którym okazałoby się, że następne wybory wygrywa Koalicja Obywatelska, czy państwo będą podtrzymywali te wszystkie świadczenia socjalne typu pięćset plus, et cetera? Czy jednak właśnie w ramach walki z inflacją postanowią je państwo ograniczyć albo może w ogóle znieść? Jakie tutaj są pomysły?
My cały czas mówimy, że żeby walczyć z inflacją, trzeba przywrócić w Polsce praworządność, bo przywrócenie praworządności pozwoli na odblokowanie środków europejskich należnych polskim rodzinom i polskim firmom i zapewni bezpieczeństwo ekonomiczne, czyli powrót na ścieżkę praworządności, odblokowanie środków z K P O i również przyjęcie waluty euro, które...
Ale panie pośle, ucieka mi pan w praworządność, a ja polityka, a ja polityka Nowoczesnej, która ekonomię ma przecież na sztandarach.
Nie, ja odpowiadam, jak walczyć z inflacją. Nie, nie, mówimy o tym.
Chciałabym zapytać o rozwiązania krajowe.
Pani redaktor, proszę zrozumieć. Powrót do praworządności otworzy drogę do przyjęcia środków europejskich z K P O, które będą stymulować gospodarkę i wzrośnie dzięki temu między innymi podaż produktów, przez co będzie spadać inflacja. Następnie wprowadzenie waluty euro umożliwi obniżenie kosztów obsługi długu publicznego, wzmocni złotówkę. Te koszty obsługi długu publicznego, które FUS PiS zafundował, wzrosły obecnie ośmiokrotnie.
Bardzo ciekawe jest to, co pan mówi. Czy panie pośle, panie pośle, to, co pan mówi, jest bardzo ciekawe. Czy jeżeli chodzi o Koalicję Obywatelską, postulat wprowadzenia euro to jest oficjalny postulat na najbliższe wybory, czy to jest pana opinia?
To jest oficjalny postulat Nowoczesnej, o którym mówimy od początku. Przekonujemy do tego koalicjantów. Jest coraz większa zgoda wokół tego budowana. Każdy, kto dzisiaj ma kredyt w Polsce, wie o tym, że będąc w strefie euro płaciłby nie dwa razy tak wysoką ratę, tylko ciut więcej. I to jest, i to jest fundament ekonomii. Idąc dalej, odblokowanie przede wszystkim potencjału wynikającego z możliwości budowania gospodarki opartej o zieloną energię spowodowałoby obniżki.
No dobrze, ale pieniądze z K P O, jak wszystko wskazuje, będą. Zresztą przecież była nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym, która przeszła przez parlament.
Wątpię.
Panie pośle, no dobrze, ale pieniądze z K P O to jedno.
To nie wystarczy.
Nie wystarczy, bo
To znaczy ta ustawa prezydencka nie wystarczy. Słyszeliśmy już nieoficjalne zapowiedzi, że te pieniądze mogą do Polski nie trafić.
słyszeliśmy jednocześnie, że to nie jest moment oceniania.
Dlatego jestem arcyzaniepokojony. Tak, niemniej jednak my już na etapie odrzucania poprawek Senatu mówiliśmy głośno, że to w ten sposób skonstru- jak gdyby powoduje taką konstrukcję ustawy, że ona nie spe- jak gdyby nie spełnia warunków i tych kryteriów kamieni milowych. Więc jest to taka, taki polityczny sabotaż względem um, możliwości pozyskania przez Polskę tych pieniędzy. To jest dla mnie bulwersujące, bo drożyzna to jest to, co najbardziej doskwiera Polakom. O tym mówiliśmy najwięcej na konwencji.
No dobrze, ale panie, panie pośle, nawet jeżeli pojawią się pieniądze z K P O, to oczywiście będzie, a pewnie się pojawią, no bo mówię, mówimy o jakichś nieopi- nieoficjalnych opiniach poszczególnych polityków. Natomiast nawet w momencie, w którym się pojawią, to będzie jednak zastrzyk, ale zastrzyk jednorazowy, nawet jeżeli rozciągnięty w czasie. To nie jest wszystko, co, co można zrobić, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące inflacji w takim ujęciu gospodarczym. Jarosław Kaczyński zapowiadał ostatnio chociażby, że jeżeli banki nie podniosą stóp depozytowych, no to będą ich zyski obłożone podatkiem. Nowoczesna popiera ten pomysł?
Nowoczesna nigdy nie popiera żadnego podwyższania podatków, bo banki już odpowiedziały, że skończy się ta zagrywka przeniesieniem kosztów na klientów, które dzisiaj są i tak bardzo wysokie. Ale żeby móc odblokować potencjał polskiej gospodarki i nie doprowadzić do recesji, bo wychodzenie z inflacji, trzeba powiedzieć odpowiedzialnie, polega na polityce zaciskania pasa i, i każdy, kto mówi Polakom inaczej, po prostu ich wprowadza w błąd, ale żeby do tego doprowadzić, trzeba uczynić to, co powiedział Donald Tusk, czyli pozbyć się Jastrzębia z jego gniazda, czyli prezesa Glapińskiego z Narodowego Banku Polskiego, bo w innym wypadku w dalszym ciągu polityka prezesa N B P będzie dążyła do tego, żeby kapitalizować budżet państwa kosztem coraz gorszej jakości życia Polaków, czyli właśnie kosztem inflacji.
No ale,
Im wyższa inflacja, tym wyższe mają wpływy z V A T u, cieszą się, a Polacy za to płacą.
ale szanowny panie pośle, prze, przecież jeśli chodzi o Adama Glapińskiego, no to podniesienie stóp procentowych to jest ten ruch, który jest ruchem hamującym inflację. To się robi w tej chwili we wszystkich, albo przynajmniej w większości krajów. Wcześniejsze działania Adama Glapińskiego, chociażby zakup złota, też jednak trochę pomogły nam w tym pandemicznym okresie. Więc pytanie, jakie pan ma zarzuty do polityki Adama Glapińskiego, jeśli chodzi o stopy procentowe? Że za późno podniósł, czy za mało?
Oczywiście chodzi o timing, chodzi o to, że stopy zostały podniesione za późno. Podniesienie stóp powoduje, że odpowiedź sektora w ogóle całego finansów jest po dosłownie kilku kwartałach, więc prezes Glapiński był spóźniony, był hamowany na zlecenie rządu po to, żeby większe wpływy budżetowe zapewniły płynność rządowi.
To ja pana zapytam, panie pośle, i to jest, to jest pytanie bardzo trudne, to znaczy mamy sytuację taką, że inflacja jest, jest w całej Europie. I jak wobec tego, czy Koalicja Obywatelska ma pomysł na to, jak wyważyć te mechanizmy gospodarcze, żeby z jednej strony zaciągnąć hamulec inflacyjny, a z drugiej strony, żeby sytuacja osób najgorzej sytuowanych nie stała się dramatyczna. W tej chwili mamy ze strony rządu rozmaite tarcze antyinflacyjne i działania osłonowe. Z drugiej strony mamy zaciąganie hamulca, jeśli chodzi o podnoszenie stóp procentowych. Pytanie, jak to wyważyć? No bo oczywiście inflację trzeba hamować, ale są też ludzie.
No,
Pytanie o pomysły Nowoczesnej.
tak jak powiedziałem, wprowadzenie euro, przywrócenie praworządności poprzez odblokowanie pieniędzy z K P O, uruchomienie całego sektora zielonej energii do pozyskiwania energii elektrycznej, potem przetwarzania jej na inną energię z odnawialnych źródeł, co spowoduje również obniżenie cen nośników energii takich węglowodorów, czyli ropy i gazu.
Panie, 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 panie pośle, wobec tego jeszcze jedno pytanie, bo, bo
To są te pomysły, ale pani redaktor, to co jest bardzo istotne, że PiS prowadzi jak gdyby tą politykę w sposób bardzo nieodpowiedzialny, dlatego że dając czternastą, piętnastą emeryturę, jednocześnie poprzez napędzenie tej inflacji, która jeszcze raz mówię, jest tylko w interesie budżetowym rządu, przeciwko interesowi, żywotnemu interesowi społeczeństwa, do, doprowadza do ich ubożenia.
Panie pośle, sama znam osoby, które mają emerytury w wysokości tysiąc sześćset złotych brutto i nie są to osoby, które się leniły. Za tysiąc sześćset złotych brutto, czyli tysiąc, powiedzmy czterysta pewnie na rękę, co można dzisiaj kupić, kiedy jesteśmy osobą starszą, kiedy potrzebujemy leków, kiedy potrzebujemy e, też żywności? Co z tymi osobami?
Oczywiście z, y, najgorsze jest w tym wszystkim, co pani powiedziała, trudno się nie zgodzić, że z takimi dochodami utrzymanie seniora w, w normalnym życiu jest praktycznie bardzo trudne, bądź graniczy z cudem, jest na poziomie minimum egzystencji. Ale to za czasów niestety tego rządu liczba osób pobierających najniższą emeryturę, tą najniższą emeryturę, no, uległa raptownemu wzrostowi. To jest niepokojące zjawisko.
Ale trudno obwiniać rząd o, o, o wysokość emerytur, ponieważ emerytury to jest kwestia kapitałów przez całe życie.
Dlatego uważam, że to znaczy,
Panie pośle, ostatnie zdanie, bo do, dochodzimy do granicy czasu.
panie redaktor, podstawą jest to, żeby emeryci dzisiaj w Polsce nie musieli się zastanawiać, jak mają swoim dzieciom i wnukom dołożyć do rat kredytu przez Adama Glapińskiego, żeby w ogóle mogli związać z koniec z końcem, tylko mogli wydać to na godne życie. I to jest różnica między światopoglądem Nowoczesnej koalicji a rządzącej.
I tu, i tu, i tu musimy kończyć. Bardzo serdecznie dziękuję panu za rozmowę. Poseł na Sejm Witold Zembaczyński, Koalicja Obywatelska, Partyjnie Nowoczesna był naszym gościem.
Ja również dziękuję.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Prezydent Wołodymyr Zełenski powiedział, że odbudowa